Jeżeli chodzi o odwołanie, to Państwowa Komisja Wyborcza odwołuje w trakcie kadencji jedynie wówczas, kiedy komisarz wyborczy nie wykonuje lub nienależycie wykonuje obowiązki komisarza wyborczego. Natomiast te argumenty, które zostały podniesione w piśmie ministra spraw wewnętrznych, a de facto w piśmie ministra sprawiedliwości, bo ten wniosek dotyczył wyłącznie sędziów, dotyczył kwestii apolityczności czy rękojmi. Natomiast przepisy artykułu dokładnie sto sześćdziesiąt sześć Kodeksu Wyborczego są ściśle określone, jakie są przesłanki ustawowe odwołania ze stanowiska komisarza wyborczego. I jeszcze raz podkreślam, nienależycie lub nie wykonuje obowiązków w ogóle komisarza wyborczego. W toku dyskusji w zasadzie większość członków komisji była podobnego zdania. Zresztą przewidywaliśmy jakąś taką formę oceny pracy komisarzy wyborczych powołanych w dwudziestym trzecim roku już wcześniej. Natomiast był teraz, proszę Państwa, ten cykl wyborczy, począwszy od wyborów piętnastego października dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku do Sejmu i do Senatu, następnie wybory jednostek samorządu terytorialnego siódmego i dwudziestego pierwszego kwietnia ubiegłego roku i jeszcze w ubiegłym roku były wybory do Parlamentu Europejskiego w czerwcu. Natomiast w tym roku wybory prezydenckie osiemnastego maja i pierwszego czerwca, można powiedzieć, ten cykl wyborczy wyborów ogólnopolskich się zakończył i zgodnie z przepisami Kodeksu Wyborczego najbliższe wybory ogólnopolskie to są wybory do Sejmu i do Senatu w październiku w dwudziestym siódmym roku. I w tej chwili jest czas na spokojną, wyważoną analizę pracy, działalności komisarzy wyborczych i taką chcieliśmy już przeprowadzić wcześniej, no ale z uwagi na toczące się procesy wyborcze nie było takiej możliwości, bo to jest nie tylko kwestia przygotowania wyborów, ale później również rozpoznania protestów wyborczych, za które ewentualnie byli odpowiedzialni wcześniej komisarze wyborczy. I tu należy podkreślić, że ta sprawa według pisma ministra spraw wewnętrznych dotyczyła czterdziestu kilku komisarzy wyborczych, sędziów. Natomiast zgodnie z unormowaniem od dwa tysiące osiemnastego roku mamy stu komisarzy wyborczych. Faktycznie zdecydowana większość to są sędziowie, gdzieś dwie trzecie, czyli przeszło sześćdziesiąt osób, ale pozostałymi komisarzami są osoby sprawujące funkcję adwokata, radcy prawnego, pracownika nauki, czy też pracownika administracji, notariusz. Też jest jedna pani, która sprawuje funkcję komisarza wyborczego. Także można powiedzieć, wszyscy byli zgodni co do tego, że ocenę trzeba dokonać w tej chwili działalności komisarzy wyborczych, ale z punktu widzenia tylko przepisów prawa wyborczego. No, niedopuszczalne jest to, żeby jakikolwiek organ władzy wykonawczej czy ustawodawczej decydował o sprawach kadrowych organów wyborczych. W tym zakresie zawsze podkreślaliśmy, i to obojętnie, czy był skład sędziowski Państwowej Komisji Wyborczej, czy też skład już w tej chwili w większości sejmowy, że o sprawach związanych z sprawowaniem funkcji przez komisarzy wyborczych, a zarazem oni przecież powołują obwodowe komisje wyborcze, pełnią również funkcje przewodniczących okręgowych komisji wyborczych, terytorialnych, mogą tylko decydować organy wyborcze, no bo wybory to jest sprawa polityczna i teraz gdybyśmy dopuścili do takiej sytuacji, że politycy będą decydować o składzie organów wyborczych, no to byłoby wysoko no, niedopuszczalne, nieodpowiedzialne również z punktu widzenia Państwowej Komisji Wyborczej.
Czy ten wniosek w ogóle nie był głosowany?
Ten wniosek, no właśnie to był problem w ogóle, czy to w ogóle przepisy kodeksu wyborczego przewidują instytucję wniosku o odwołanie komisarza wyborczego, bo w praktyce często się zdarza, że czy kandydat na posła, burmistrza, radnego, czy komitet wyborczy, czy partii politycznej nie podoba się działalność komisarza wyborczego i składa skargę, a nawet niekiedy formułuje formalnie, że wniosek do Państwowej Komisji Wyborczej o odwołanie takiej osoby z funkcji komisarza wyborczego. Więc potraktowaliśmy to jako jeden z takich sygnałów, bo proszę zwrócić uwagę, że kodeks wyborczy przewiduje, że Państwowa Komisja Wyborcza powołuje komisarza wyborczego na wniosek ministra spraw wewnętrznych. Natomiast żaden z przepisów kodeksu wyborczego i paragraf ósmy, który dotyczy niewykonywania lub nienależytego wykonywania obowiązków komisarza, jak i paragraf siódmy, który dotyczy wygaśnięcia funkcji komisarza, nie formułuje takiego sformułowania, że na wniosek obojętnie czy komisarza, czy, czy kandydata, Państwowa Komisja Wyborcza odwołuje komisarza wyborczego. Tu należy zwrócić uwagę, że jeżeli chodzi o, o członków Państwowej Komisji Wyborczej, który powołuje Prezydent. To jest wyraźny przepis, że prezydent może również odwołać członka Państwowej Komisji Wyborczej na wniosek podmiotu, który wskazał członka Państwowej Komisji Wyborczej. Czyli w tym przypadku Sejmu, czy, czy prezesa Trybunału, czy, czy Sądu Administracyjnego w tym przypadku. Natomiast ustawodawca w kodeksie wyborczym w ogóle się nie posługuje takim pojęciem, że, że można składać wniosek, a zwłaszcza organ władzy wykonawczej, no zawsze e, funkcję jednak ministra, obojętnie jakiego resortu, sprawuje e, polityk, więc no, należy uznać, że, że taki wniosek nie można w ogóle skutecznie złożyć.
Czyli pana przewodniczącego nie interesuje ten argument, który inaczej, nie przekonuje ten argument podnoszony przez ministra sprawiedliwości, chociażby dotyczący udziału w procedurze albo wyboru przez K R S wybraną po dwa tysiące siedemnastym roku z większością polityków, czy też z większością wybieraną przez polityków, co do sędziów oczywiście, komisarzy.
Tak, tak. No to chciałbym zwrócić uwagę, że kodeks wyborczy, który obowiązuje od dwa tysiące osiemnastego roku w tym brzmieniu, wskazuje, że komisarzami wyborczymi nie muszą być sędziowie. Wręcz przeciwnie. Kiedyś to było, że, że tylko wyłącznie sędziowie i P K W powołuje na wniosek ministra sprawiedliwości. W tej chwili wskazuje się wyraźnie, że powinna być to osoba, która posiada wyższe wykształcenie prawnicze i oczywiście nie należy do partii, ani nie prowadzi działalności politycznej, daje rękojmi wykonywania obowiązków, plus jeszcze oczywiście, że nie jest karana prawomocnym wyrokiem za przestępstwo. Natomiast te okoliczności nawet nie były wskazane we wniosku pana ministra. Zresztą jakbyśmy tak poszli w tym kierunku, to należałoby rozważyć, czy wnioskodawca nie był też osobą uczestniczącą w procesie nominacyjnym przed nowym K R S-em, bo też nawiasem mówiąc był.
Czyli ten wniosek państwo potraktowali tak bardziej jak opinię, prawda?
Znaczy jako sygnał dotyczący ewentualnych zmian w, w organach wyborczych. Natomiast tak jak wyraźnie już podkreślałem, na bieżąco sprawujemy nadzór nad czynnościami komisarzy wyborczych, wpływają skargi, podejmujemy uchwały dotyczące ich działalności, ich uchwał na, na terenie właściwości działania danego komisarza wyborczego, więc pewien jakiś taki osąd podstawowy mamy. Natomiast po tych czterech wyborach ogólnopolskich trzeba teraz spokojnie usiąść, przeanalizować wszystkie materiały z tych wyborów i rozważyć, ale z punktu widzenia przepisów prawa wyborczego.
Czyli rozumiem, panie przewodniczący, że te wnioski od szefa M S W I A i od prokuratora Żurka zostały rozpoznane, czy nie rozpoznane, czy tylko częściowo?
Znaczy, nie, bo tu pani redaktor się trochę
Jakby...
Głosowania nie było, tak?
spóźniła, bo dlatego, że w ogóle kodeks wyborczy nie przewiduje takiego wniosku, obojętnie kogo, czy to będzie ministra, czy komitetu, czy radnego, o odwołanie komisarza.
A, przepraszam.
Przepisy kodeksu wyborczego w, w paragrafie ósmym artykułu sto sześćdziesiąt sześć wyraźnie wskazują kodeksu wyborczego, że Państwowa Komisja Wyborcza może odwołać komisarza wyborczego w trakcie kadencji, jeżeli nienależycie lub nie wykonuje obowiązków komisarza wyborczego. Komisarza, natomiast kwestia sędziego, no to jest kwestia ministra sprawiedliwości, Krajowej Rady Sądownictwa, prezesów danych sądów. My możemy jako Państwowa Komisja Wyborcza tylko oceniać pracę danej osoby, która sprawuje funkcję komisarza wyborczego.
Czy można powiedzieć, panie przewodniczący, że te wnioski w ogóle nie do was były, tak jakby?
Znaczy, tu już abstrahując, bo to też podkreślano w trakcie dyskusji, że te wnioski w drugiej kolejności złożono indywidualnie, bo pierwsze pismo dotyczyło i wymieniono w tym piśmie dwustronicowym czterdzieści przeszło nazwisk, następnie złożono odrębne jakby pisma, wnioski, tylko one były identycznej treści, różniące się tylko imieniem i nazwiskiem wskazanego sędziego. Taki tryb no, procedowania w cywilizowanym państwie jest niedopuszczalny.
Głosowania nie było i
Głosowania nie było. Podjęliśmy decyzję, że na kolejnym posiedzeniu ustalimy kryteria, standardy, ewentualnie oceny pracy poszczególnych komis- komisarzy wyborczych, przy czym nie będzie takiej zasady, że jakaś grupowa ocena, chociaż każda z tych osób została powołana indywidualnie, każda reprezentuje określony poziom, działa na określonej części terytorium Rzeczypospolitej Polskiej, więc będzie ocena indywidualna każdego. Jak zresztą to, co wspominałem od początku, przewidywaliśmy, że po tym ciągu takim wyborczym tych czterech wyborów dokonamy takiej oceny.